Sigma. Narodowy P G E.
Ile byśmy wypłynęli, rozumiesz, za Warszawę i gdzieś tam się kurczę ten rozbijemy, nie? To już jest dosyć późno na pewno też, nie?
Tyczka po prawej.
Która?
Tyczka po prawej.
Weź, no. Zobacz, jak łodzi jest, patrz.
Motolutki.
Ameryka, nie?
Motolotki. A godzina pytałeś? siedemnasta czterdzieści osiem.
siedemnasta.
siedemnasta czterdzieści osiem.
Ciemno jest, nie? Na tą godzinę, co?
No. Ciemno, bo ciemno, nie? Chmury w końcu. Ale sam bym tu. Chyba.
Dobrze, że się już uwolniliśmy tam.
No.
Ile godzin tam straciliśmy, nie?
Trzy, cztery.
No. Od cholery.
Ej, raz i dwa i trzy i cztery. Co?
Ten po lewej.
O, to falę zrobi. O, kurde.
Dzięki.
Sigma. Tu trzeba, nie trzeba oka mieć, żeby na tyczki patrzeć. <laughs>
No, jak to tak.
To jest ładne, co? Tutaj mieszkać.
Mhm. Kształt jest fajny, czy coś w tym stylu, tak Bóg chyba miał na myśli, żeby to tak wyglądało.
O.
Szybka bary.
To jest narodowy.
Narodowy P G E. Ciekawe, ale to będzie pewnie pod ten zrobione w środku piach. Tam trochę ludzi jest, co?
Hmm?
Tam po drugiej stronie trochę ludzi pod mostem jest, co?
Nie.
Litia.
To będzie tu. Myślę, że tam zobaczyłem na ten pociąg może kurwa ten.
Tego pociągu nawet widać nie będzie.
Ja. To widać w takim małym ekranie, nie wiem, czy na większym to nie będzie widać.
No, co się okaże, jak będą. Tu muszą jakieś wielkie statki chyba pływać, co?
Co?
Tu muszą jakieś wielkie statki, wysokie pływać, co?
Do tego jest przygotowane z tym, że Wisła jest, wiesz, przeklopna, więc.
Niska. <laughs> Ale są wyrąbane ludzie.
W Krakowie większy.
O, tu głośno jest. Płocie.
Po Wiśle.
Tak, tak, to
I tu tak szybko, tak szybko to nie wypłyniesz ten.
kolejnego mostu.
Fisherman.
Co?
Fisherman. Przed tym pałacem, jak wejdziesz od drugiej strony, ustaniesz, jest brama złota, czarna złota i z broniami stoją tam, długimi.
Mhm. Z broniami, tylko z bronią.
No, z karabinami.
Tamten to chyba będzie już ostatni most, co?
Nie wiem, jeszcze jeden powinien być. Chyba że to jest ten ostatni. Bella, Bella Italia. Italia.
No, końcowe skoki. Końcowe skoki. Jeszcze?
Dobra. Dzisiejszy dzień, dziesiąty, dobiegł końca. Taka miejscówka, rozładunek. Jest dosyć późno, ale mieliśmy niezłą przygodę w Warszawie, bo wpływając do Warszawy tą tratwą, wpadliśmy na kamienie i uszkodziliśmy jeden zbiornik i tratwa nam tonęła. Ledwo co ją tam dotargaliśmy, kurde, do, do portu, zajęło no, nam to oh, z trzy cztery godziny, z cztery na pewno. Dlatego jak my już poszliśmy w swoją drogę kajakiem, to wypłynęliśmy już, już poza Warszawę, więc jest ok, ale mogliśmy dzisiaj zrobić dużo więcej. Dzięki temu, że mieliśmy przygodę taką, jaką mieliśmy. Proszę, jakie mamy tutaj warunki. Dzisiaj mamy nie za ciekawe. Śpimy na takiej wysepce.
Ale nie kładź tego na tym błocie, Boże kochany.
Nie poszło na błąd.
No, śpimy na tym, co śpimy. Jakoś sobie damy radę. Rano wsiadamy i, i lecimy dalej. Niebawem przygoda dobiegnie końca. Ale póki co musimy walczyć. Młody rozpakowuje, bo już wybrudził buty, to ja sobie już umyłem
Nie tylko but.
nogi. Płynęliśmy tą tratwą do portu Żerańskiego bodajże. No i ją tam ciągnęliśmy w tym, no nie wiem, jako kanale do tego portu i tak dalej, kurczę. Nie lada sensacja to była, bo wszyscy nas obserwowali. I tam było tyle błota, że normalnie, kurczę, do, do jaj błota, a wody było, nie wiem, czterdzieści centymetrów. Więc było strasznie ciężko. No ale trochę się wytarzaliśmy w błocie i teraz sobie zjemy coś, wypijemy, wyśpimy i rano rura. Nie ma zlituj się. Także do rana.